Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a to jest baner Mualani, którego już jak widzicie ten odcinek najprawdopodobniej nie ma. Witam, dzisiaj miał się pojawić Abyss i Abyss się dzisiaj na tym koncie nie pojawi, a raczej się pojawi wersja taka wstępna, 8 i 9, a ten mięsny Abyss, czyli floor 11 i 12 zagram sobie po prostu później, gdyż tak mi to czasowo wychodzi. Nagrałem na streamie wczoraj przechodzenie całego Abyssu, także już wiem, jaki on jest. Czy jest on ciężki? No nie jest ciężki. I tak myślę sobie, co o nim można było powiedzieć. No na pewno ja uważam tak, na pewno floor 9 i 10 są to flory o obniżonym jakby, obniżonym poziomie. Prostszy jest, dobra, prostszy, no szukam. Odpowiednich nie mogę znaleźć w głowie, przemielony jestem, przepraszam, poprawę zdałem przed chwilą w ogóle, tak się pochwalę. Jak na początku filmu jeszcze, bo pewnie wyciąłem większość, to jest jakaś 30 sekunda. Także zdałem poprawę i właśnie przez to też no nie mam filmu gotowego obecnie.
Cryo incarnate!
Abyss jest prostszy. Są tutaj oczywiście tutaj te stworki natlanowe.
Take your true form! The wind knows me.
No już widziałem dużo editów jest, jak ludzie to tam nie spodobało im się dawanie małych saurianów do walki.
As one with wind and cloud. No touching! Access denied!
No ja mogę co odpowiedzieć. No szkoda, miłe sauriany, ale nie są to, pamiętajmy, też jednak przeciwnicy. Są to przeciwnicy przede wszystkim też. Wiadomo, że w Minecrafcie macie też na przykład małe wilki czy inne małe mopki i też w Minecrafcie one różnie są przez ludzi traktowane. Także to bym się nie trzymał, ale przejąłbym się tym, że faktycznie no, uważam, że ten Abyss jest new player friendly. Mieliśmy ciągłe utrudnianie Abyssa, wymagał albo elementów, albo jakichś działań takich jakby no wyciągania niezłych dział, różnych elementów.
Transfiguration!
Sam Imaginarium Theater teraz jest wrzucony, który wymaga dużego nakładu, jeśli chodzi o pojedyncze konto. No i ten Abyss jest taką, mam wrażenie, teraz odskocznią od tego. Czy to źle, czy to dobrze? No nie wiem, dla mnie Abyss może być łatwiejszy, żeby każdy miał szansę, a lokalne legendy to jest ten etap gry, który jest stały, który myślę, że osoby, które mają silniejsze konta, mają się nim zajmować głównie, nie?
My will
To jest gdzieś taka moja tutaj opinia. Oczywiście nie trzeba się z nią zgadzać, ale no mi tak to by wychodziło, żeby zostawić jednak ten
by ordinance divine. Born of ice and frost, access denied.
Spiral Abyss dostępny dla każdego. Znaczy, to jest tak naprawdę dodatkowy primo już od dłuższego czasu, nie jest to etap wyzwania. Nie oszukujmy się. Reset Abyssa, żeby robić lepszy czas, bardziej irytuje niż stawia jakiś punkt rozrywki. Nie stanowi. No też jak się gra 4 lata w tą grę, no to ile można te same flory patrzeć. Także nowy Abyss, czyli nadzieja na primogemy dla nowych graczy. To na pewno tak mógłbym to określić. Także tak ja bym ten Abyss ocenił. No i to jest Zmiana na plus. Zobaczymy, co będzie dalej.
Take your true form.
Abyss oczywiście resetuje się po miesiącu, także tutaj długo, długo.
Wind and cloud.
Aż do połowy października trzeba czekać, to już naprawdę grubo. Duży okres czasu naprawdę. Pod tym względem.
Take a seat.
Okej.
Time to go.
Czy to chyba gdzie hapiaści przeciwnicy, zapomniałem i tak sobie na chillku próbowałem to przejść.
Born of ice and frost. Access denied.
A tu trzeba zasuwać. Wyciągam Ganyu, bo nie chce mi się Alhaithamem grać szczerze. <laughs> Nie chce mi się grać Dendro. Co, banner się zmienił, jest Kinich. Jest Story Quest Kinicha, będę go rozgrywał na live dzisiaj. Zaraz w ogóle jeszcze info na Discordzie w ogóle przedstawię, jak wygląda sytuacja i dlaczego nie ma ani odcinka, ani live'a, bo teraz teoretycznie powinien być... Druga godzina streama powinna się zaczynać. <laughs> Niestety się nie udało. Mam nadzieję, że na Streamers Evencie mnie Hoyo
Transfiguration.
Into the wind.
nie ukaże za to. I wszystkie godziny tam powinno mi wystarczającą ilość zaliczyć. Do tego dowiem się też za naprawdę dłuższy czas. Bo Hoyo tego, nie wiem, strasznie długo wyliczają te, szacują te nagrody, nie wiem, jakby to był jakiś wielki problem dla nich.
Born of ice and
Trochę tego nie rozumiem.
my will and
Aż tyle tych kont nie ma. Plus no podać informacje to też by mogli, nie?
access denied.
Kolega się nie wydrze, nie jesteś lokalną legendą, że miał miliony HP.
Finally.
Już aktualizacja mojego stanu. Zdałem.
And raise a storm!
Potrzebuję trochę odpoczynku. Potrzebuję przemyśleć, co tam na YouTube'a wrzucać, ponieważ no, wczoraj skończył mi się zapas, który ogarniałem w zeszłym tygodniu.
And voila!
Teraz już będę leciał wszystko nowe, jeśli chodzi o ten tydzień. To możecie zauważyć po mojej formie, może zmianie małej, coś takiego.
Cryo incarnate.
No i tak jak mówiłem, będzie Abyss z main konta, ale to nie wstawię go jutro, żeby tak nie było dzień po dniu.
Transfigure.
To jutro jest środa, no to jutro postaram się coś innego przygotować. Nawet nie wiem kiedy.
Born of ice and frost.
Spóźniony będzie daily, dobra, daily będzie spóźniony. Tak liczyłem, czy dzisiaj jeszcze zdążę coś nagrać, ale ja tak patrzę, że ja chwilę postreamuję i już będę w ogóle bez energii.
Next on the
<laughs> Tak to czasem bywa. Dialog bez itemów, jakby ktoś pytał, co tu się stało.
Take your true form.
Dlaczego to Shenhe bije więcej? Coś mam więcej do dodania. No chyba nic, chyba nic. Abyss się powoli kończy. Ten film też się kończy. Jest to daily typu aktualizacja, co tam u mnie.
Now disappear.
I ja tylko mam jedną szczerą nadzieję, że YouTube... Jakieś muszę kiczowy tytuł ustawić, żeby to się za YouTube, na YouTube nie załapało, bo jakby mi YouTube załapał ten Spiral Abyss i mi go wrzuciłoby, nie wiem, na 1000, 2000 czy więcej wyświetleń, to naprawdę to byłoby dla mnie tragiczne.
Bo naprawdę YouTube mi takie psikusy robił w przeszłości, że film, który był takim, no dobra, muszę coś nagrać, to pogadam, no ogólnie ciężko, mówię życiowo, w ogóle, ojej, jak to tam. A jak robiłem jakiś content zarąbiście, więc scenariusz, Małwika, patche w ogóle, 5 kropka coś, wchodzą, miazga w ogóle, zmiany, ło, wszystko fajne. To wtedy te filmy robiły, kurde, XD wyświetleń. A, wiem co, leyline'y są. Event na leyline'y wleciał między-eventowo. Skończył się event zwiedzaniowy, poznawczy, krajoznawczy, event się skończył. Event z zostawianiem bombek, który ma z drugiej strony kiepskie sterowanie. To się jest w trakcie, jest w połowie, można wszystkie stage rozegrać. I teraz w środek patcha wrzucili Leyline Overflow, czyli jeżeli brakuje mory, brakuje Heroes Vitów, a wszystko jest już pozwiedzane, bądź chce się po prostu szybciej zebrać, powiedzmy ma się mniej czasu na grę, no to można z tego oczywiście skorzystać. Ja nigdy przeciwnikiem leyline'ów nie byłem, że to jakieś giga marnowanie jest czy coś, ponieważ no ja też zawsze robiłem achievementy związane z leyline'ami, przypomnę tylko, najwyższy achievement wymaga odebrania leyline'ów bardzo dużą ilość razy. Dlatego to się najlepiej gotuje ogólnie na trawie. Także ja no, nigdy nie byłem przeciw leyline'om, a teraz na tym koncie odbieram leyline'y, żeby mieć dużo mory po prostu, nie? Nie mam tylko powodu. W ogóle tak naprawdę nie mam powodu, dla których miałbym odbierać leyline na tym koncie. Więc ja po prostu zbieram morę. Może, żeby odpocząć od domeny na artefakty, bo to jest faktycznie... No, mielę te artefakty i mielę na tym koncie. Czasami wypadałoby coś innego pofarmić, a leyline na morę myślę, że są dobrą alternatywą. I teraz nie mogę zrobić następnego leyline'a stąd, ponieważ następnym są Abyss Magowie. Znaczy mogę, ale nie mogę linii. Patrzcie, jestem już tak wyszkolony, można by rzec, z tymi leyline'ami, że ja pamiętam, gdzie to tam za czas, starych czasów to tam było w Mondstadt. Także co, rozpoczęła się druga faza patcha 5.0. Druga faza, co znaczy druga faza? Przede wszystkim odblokowuje nam się Kinich. Druga faza, dostajemy już oczy w kierunku 5.1 i special programu 5.1. Pragnę to zauważyć, to jest też ważny element tutaj w tym momencie. Że to nie jest tylko takie sobie, że tak powiem.
Witness the power of Guhua.
Nic a nic. Zobaczymy, co Hoyo nam przedstawi. Będzie kolejny Archon Quest 5.1, to tak jeszcze przypomnę. Dla osób, które może nie pamiętają już, bądź przegapiły tą informację wcześniej. Będzie Archon Quest, także nic tylko czekać. Wychodzi Xilonen, będzie można podbić sobie reputację, także tam polecam w Children of Echoes nie wypełniać tygodniowej reputacji właśnie w tym klanie, w tym tribie.
Ponieważ będzie 200 punktów za story quest z Xilonen, który obecnie ma, jak się tam wejdzie, no, ja na tym koncie niestety nie mogę, ale jak się tam wchodzi, to jest coming soon. Ja dziękuję wam za oglądanie bądź słuchanie w tle tego filmu. Zapraszam was na Discorda, na Twitcha, na streamy, na wszystko. Potrzebuję od Genshina odpocząć, zdecydowanie tak. To jest to, czego mi potrzeba.
Ad Astra.
A niestety robiąc daily, poruszając na nich Genshina, czy mam taką możliwość?
Ad Astra.
No oczywiście, że nie.
Thank you for complete.
Thank you, thank you, thank you very much. Ja wam również dziękuję. Trzymajcie się. Na razie, hej, pa. Cześć.